Akcji Ratunkowej dla Krakowa e, i konferencji e, mojej, Darii Gosek-Popiołek, w sprawie Wisły. E, Będziemy mówić o, tym, o królowie, o królowej polskich rzek, o rzeczach najważniejszych e, i pierwszy głos zabierze Cecylia Malik.
W tamtym roku, bardzo niedawno, doświadczyliśmy jako kraj, jako Polki i Polacy niezwykłej katastrofy ekologicznej, która miała miejsce nad Odrą. Praktycznie umarło życie w Odrze. Wydarzyło się to na skutek zbyt dużych zrzutów słonej wody z kopalni po prostu, no. Znaczne ilości solanki wpuszczono do Odry. Nałożyło się to z tym, że mamy teraz w lecie niskie stany wód. Zmiany klimatu, zła gospodarka wodna powoduje, że w rzekach płynie coraz mniej wody. No i pytanie, czy cokolwiek zrobiliśmy z tym, żeby taka katastrofa się nie powtórzyła na Odrze, ale żeby taka katastrofa nie powtórzyła się także na Wiśle. Daria Botasso, prawda, opublikowany raport na temat tego, że po prostu coraz więcej solanek zaczyna być wpuszczanych również do Wisły.
To, to jest rzecz absolutnie skandaliczna. Ostatnio Greenpeace opublikował raport, który pokazuje, jak, w jak dużym zagrożeniu jest Wisła na tym odcinku, który przebiega przez Śląsk. A my tutaj w Małopolsce pytamy się, co dzieje się z Wisłą. Ministerstwo obiecywało monitoring polskich rzek, tych największych rzek. Mijają miesiące, a my nie wiemy nic na ten temat. Są, są publikowane badania, badania stanu Odry, ale nie są publikowane badania stanu Wisły. Dlatego będziemy kierować zapytania do odpowiednich ministerstw z pytaniem o to, czy Wisła jest bezpieczna, czy Wisła jest monitorowana, jakie działania zamierza ministerstwo podjąć, żeby ten scenariusz, scenariusz z Odry na Wiśle się nie powtórzył.
Już mamy pierwszą jaskółkę nadziei w Krakowie. Nasza wspaniała rzeka Wilga jest monitorowana. Stało się to po trzech latach nacisków, można tak powiedzieć, aktywistów i mieszkańców na urząd w Krakowie i mamy pobrane pierwsze próbki. No niestety wiemy już, że również Wilga jest mocno zasolona, co przy obecnych też temperaturach, o czym mówiła Cecylia, i o niskim stanie wód, będzie w przyszłości katastrofą, szczególnie dla żyjących przy brzegach gadów, płazów, no i ślimaków.
Rząd, ministerstwa, wojewoda chwalą się Wisłą. Wisła pojawia się na wszystkich katalogach reklamowych. Mówimy o tym, jak jest piękną rzeką, ale to piękno jest pięknem bardzo kruchym i musimy zrobić wszystko, żeby o nie dbać. Stąd nasze interwencje, stąd akcje Cecylii Malik, stąd Siostry Rzeki, stąd działania Katarzyny Pilitowskiej, bo nie chcemy tylko i wyłącznie Wisły ładnych obrazków w folderach, ale chcemy mieć pewność, że ten ekosystem jest odpowiednio chroniony. Dziękujemy bardzo.